Hej, cześć, witam Oes, witam was w nowej serii na kanale, a mianowicie Let's Playa z Sonic Advance 2. I ta, jest to druga część tych głównej serii na Game Boy Advance, czyli ten no, Sonic Advance. I ta. I to jest druga część, która wyszła w 2003 roku. No i tak, nagrywam to oczywiście na emulatorze, bo oczywiście Game Boy Advance nie mam. I tak, no i co mogę ogólnie powiedzieć? Zaczynamy w Leaf Forest Zone, czyli bardzo naładowanym tym no, poziomie jak na pierwszy, szybkim też. I nie wygląda prawie identycznie jak Green Hill. I cóż, co ogólnie mogę powiedzieć? Ogólnie Sonic Advance 2 jest moim ulubionym grą z cyklu Advance. Sonic Advance 1 było dobre, Sonic Advance 2 jest bardzo wybitny, a Sonic Advance 3 jest ok. Nie jest to zła gra, jak większość uważa, ale no to dobre, jej dosyć brakuje. I tak, właśnie zebraliśmy taki medalion. I co to tak właściwie jest? Jest to główny sposób na zbieranie Chaos Emeraldów i już od razu mówię, nie zrobię na 100% tej gry, gdyż trochę to wymaga, zebranie tych wszystkich. I tutaj pojawiają się też takie triki, których niestety nie umiem zrobić. Ale cóż. No i tam. Ogólnie tutaj też znajduje się taka poręcz i tutaj koniec i musimy idealnie tutaj na tym żółtym, żeby zebrać najwięcej punktów, bo nie możemy tak biegnąć na wprost, bo wtedy będzie mniej punkcików. I też ogólnie taka troszeczkę ciekawostka, taka nie związana z grą, ale związana z moim kanałem. Kiedyś na starym kanale była seria z Sonic Advance 2 i została ona niedokończona. I teraz postaram się, żeby w tej serii na tym głównym kanale zrobić tą grę, znaczy nagrać po prostu wszystkie poziomy zrobię. No nie wiem, czy zrobię też Final Bossa, a nie wiem, może kiedyś i tak. Ogólnie też znajduje się na tą takie rzeczy, od których się przekręca. I też ogólnie Sonic Advance 2 tak najprawdopodobniej to jest moja pierwsza gra, w którą zagrałem, gdyż ogólnie, znaczy pierwsza gra, w którą zagrałem ze Sonika, bo tam ogólnie pamiętam, że na takiej stronie ze Flashem, świętej pamięci, to ogólnie była taka gra ze Sonic Advance, nie wiem, czy to było główne Sonic Advance 2, ale było. Był poziom Leaf Forest Zone, I chyba był tam Ice Cap Zone, nie wiem, czy to Ultimate Flash Sonic, ale no bo jest też taka druga flaszówka. Pamiętam to jak przez mgłę, ale pamiętam, że było Ice Cap Zone i właśnie to Leaf Forest Zone. I tak, 800 punktów. I czas na ogólnie bossa, bo ogólnie bossy są też taką wyjątkową, ciekawą rzeczą, bo mamy też osobne miejsce do pokonania ich. I tak, tutaj pojawia się Egghammer i musimy unikać tego wielkiego młota. I przez ten czas pojawiają się pierścienie, które możemy zebrać, bo jak wiadomo, jesteśmy nietykalni, póki mamy chociaż jeden pierścionek. I tak, i sam Eggman posiada tutaj pewną postać i tak co drugi poziom, no tak do kurde, zapomniałem imię, nazwę, ale do piątego poziomu, no, będą się pojawiały tak co drugi poziom. I tak to na przykład w trzecim poziomie to będziemy musieli uratować inną postać, a w piątym, no nie wiem, czy tak, znaczy nie do końca uratować, ale bardziej pokonać inną postać, ale do piątego poziomu jeszcze dojdziemy. Tak. I uderzamy jeszcze trochę i tak po jakimś uderzeniu tak zmienia się muzyka i boss staje się nieco szybszy. Taka lekka ciekawostka. I tak, jeszcze trochę trzeba go uderzać. Hop. I jeszcze raz. Nie udało się. Jeszcze raz, jeszcze raz. Aj, znowu się nie udało. Ale, ale. Ale, hop, ju. I tak. I Eggman pokonany. I ratujemy nową postać. A mianowicie Cream, tak, tak się ta nowa postać nazywa, która pojawiła się tak pierwszy raz tak konkretnie w tych głównych grach w Sonic Heroes. Ta, wow, you are the famous Mr. Sonic. Jesteś ten sławny Mr. Sonic. Thank you very much, you saved me. What the Politegear. Tak, trochę tam zbytnio szybko przyspieszyłem, ale tak ogólnie chodziło, że no to jest ten sławny Sonic i możemy grać Cream. Tak. Hot Crater Zone, czyli chyba jeden z moich ulubionych poziomów ze Sonic Advance 2. I ta ma dobrą muzykę i to jest tak coś we wulkanie, bo chociaż Hot Crater.
I ta, jest to dosyć szybki poziom, gdzie pędzimy po prostu na wprost, żeby nas nic nie obchodziło. Pędzimy, pędzimy. Jest tutaj dużo poręczy. Tło jest cudne. I tak. Tutaj możemy się naprawdę dużo rozpędzić, ale są niestety te bramki przyspieszające, ale da się je przeżyć w przeciwieństwie do Sonic 4, <laughs> epizod pierwszy, albo epizodzie drugim. I tak, ogólnie może też tak pogadajmy trochę też o postaciach, bo ogólnie możemy trochę odblokować. Jak widzicie, odblokowaliśmy Cream, później odblokujemy tą, no, później odblokujemy Tailsa i Knucklesa. Ale jest jeszcze pewna tajemnicza postać, a mianowicie Amy. Tak, możemy grać Amy, ale to wtedy musimy zebrać szmaragdy chaosu wszystkimi postaciami, o ile się nie mylę. I wtedy możemy grać Cream. Niestety nie wiem, jak to zrobić. Znaczy wiem, jak zrobić, ale nie chce mi się tego robić. O, tak to można lepiej powiedzieć. I tam, to jeszcze bym mógł ogólnie powiedzieć. No są triki, jak chyba wspominałem. I jak mówiłem, ta gra wprowadza nową postać, czyli Cream. I co mogę jeszcze powiedzieć? Kurde. Chyba nic, dobra. Kończmy poziom. I przeszliśmy akt pierwszy. Punkty. Jej. I ta, Hot Cutter akt drugi i tutaj już się robi trudniej, bo tutaj znajdują się tak ze dwie takie bezdenne przepaście. Tak, pędzimy na wprost. O, tutaj możemy sobie wziąć. I tak, i w tej grze też się pojawiają te tarcze elektryczne. Chyba tylko elektryczne, bo chyba wodnej nie ma. No, czyli te znane z Sonika 3. Tak, tutaj na tej, no, na poręcze się ślizgamy. I tam. W sumie też Sonic Advance to nie jest jedyna gra ze Sonika na Game Boy Advance, bo jest jeszcze chyba Sonic Battle. I co jeszcze? No i ten nieszczęsny port Sonika, Sonic 1 na Game Boya, którego kiedyś może nagram. O, tutaj można by pomyśleć, że wpadamy tu bez bezdennej przepaści, ale niestety wpadłem i zginąłem. No niestety tak jakoś bywa. Tak. I naprawdę się postaram dokończyć tym razem tą grę, bo naprawdę jest ona warta do let's playu. Choć na taki późny wiek jak 2003, to jest naprawdę dosyć dobra. I tak.
No i też oczywiście może kiedyś też nagram więcej gier z Game Boy Advance niż nie tylko Sonic. I tak, o, i powoli się zbliżamy do tej bezdennej przepaści. Checkpoincik. Znaczy, on się przyda i musimy złapać się tego haku, bo wtedy jak będziemy tutaj, to tutaj jeżeli się rozpędzimy, to zwyczajnie lądujemy tutaj w tej bezdennej przepaści. Była. Ale tym razem udało mi się. O, tutaj trzeba zawisnąć i hop. Znaczy tam chyba też można coś zrobić, ale tego niestety nie patrzałem. I pędzimy. I hop, na poręcz. I pędzimy. Tam był ten medalion i chyba jest ich 5 albo 7. Nie, chyba 5 albo... No coś koło tej liczby. Ogólnie to z Sonic Advance 3, tak trochę zaspoileruję, ale musimy zebrać 10 takich medalionów. Nie powiem, bo to nie są tak do końca medaliony, ale no kiedyś dojdziemy do Sonic Advance 3. Dobra, 800 punktów, znaczy tym razem 500 punktów i Sonic got through Act 2. Yeah, i czas na walkę z bossem. I boss attack. I to jest Egg Tank. Tutaj niestety nie ma nikomu, kogo uratować i jest tutaj Egg Tank, czyli taki jeden z wredniejszych bossów. Nie jest to taki wredny jak na przykład w piątym albo szóstym poziomie, ale o, chyba tutaj zginąłem, ale nie chcę tak mówić informacji na rękę, bo ach, no, zginąłem. Bo ogólnie ten let's play oglądam dopiero, jak nagrywam głos. I tak, musimy uderzać w tą lufę. I wylatują z niego takie Eggmanowe kule. Tak, chyba tam jest logo Eggmana. I tak. No trochę trudno uniknąć tych ciosów, ale no udaje się. Tak. Co ogólnie jeszcze bym mógł... No ogólnie potem ogólnie jak zniszczymy tą lufę, to... Bo da się zniszczyć tą lufę, to zwyczajnie wylatują z tej małej przestrzeni te kule. Tak. Jeszcze trochę do uderzeń. Hop. Ta, mamy i mamy tak finałową formę bossa. Tak. Co jeszcze bym mógł ogólnie powiedzieć? Ogólnie tam jeszcze taka ciekawostka, że jak pokonujemy piątego bossa drugi raz, jak odblokujemy wszystkie postacie, to ogólnie Steruje go robotnik, a nie ta postać, która będzie, ale na razie też tego nie spoileruję. Dobra, boss destroyed i to by było na tyle z tego. No jak mówiłem, to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i elo, cześć, siemanko, możecie zostawić subika i łapeczkę, więc to by było na tyle. Trzymajcie się, elo, cześć i siemanko.